Witajcie w kolejnym odcinku z serii Pieprzyć Kalorie. Dzisiaj zrobimy makaron serowy z gruszką i Prosecco. Tym razem będziemy potrzebować makaron tagliatelle 200 gram, pół cebuli, jeden duży ząbek czosnku, pół gruszki, oliwa do smażenia, Prosecco, ale tylko 100 ml, śmietanka 30%, serek śmietankowy Hochland. Ale dobra, lej ta oliwa i jedziemy. Cebulę jak zawsze kroimy w kostkę, ale grubo, bo albo grubo, albo wcale. Sponsorem odcinka są IZI Kuchnie. I na patelnię. Następnie bierzemy czosnek, to taki środek na wampiry. Gnieciemy! I w kosteczkę, i na patelnię. W międzyczasie możemy wstawić wodę na makaron i zacząć ją gotować. A teraz czas pokroić naszą gruchę. A dokładniej jej połowę. Musimy ją najpierw obrać, a następnie pokroić w słupki. I teraz skup się. Słupki gruszki powinny być o grubości, szerokości makaronu. A potem wiecie, co z nimi zrobić. Na patelnię. Jak już mamy komplet na patelni, to po prostu wrzucamy go na średni ogień. No i oczywiście mieszamy, ale nie kolanem. A teraz najlepsza część tego wszystkiego, czyli 100 ml Prosecco. Jednak pamiętajmy, że to jest danie, a nie chlanie. W związku z czym czekamy, aż odparuje około połowa Prosecco, które wlaliśmy na patelnię. Jednocześnie dodajemy połowę naszego serka topionego. Jak już nasze Prosecco odparuje, dodajemy naszą 30% śmietankę oraz pozostałą część serka topionego. Na małym ogniu rozprowadzamy serek, tak aby się rozpuścił. Doprawiamy solą i pieprzem, ale tego pieprza <laughs> to tak od serca. Dlaczego? No bo to jest w końcu pieprzyć kalorie, a nie solić. Nasz makaron zapewne już się ugotował, więc co robimy? Cedzimy! Następnie wrzucamy na patelnię. Mieszamy, aby się ładnie połączył z naszym sosem. I jeszcze sobie trochę <laughs> popieprzmy, a co? <laughs> Nakładamy i dekorujemy listkami bazylii i pomidorkami sherry. Pamiętaj, że dekoracja nie tylko podkręci wizualnie danie, ale będzie też fajnym przełamaniem smakowym. I to tyle! Smacznego! Napisz w komentarzu, czy podobało Ci się nasze danie, albo co Ty byś do niego dodał. Dzięki!